Boisko wielofunkcyjne przy Zespole Szkół Miejskich numer pięć w Jaśle na osiedlu Sobniów, które zwyciężyło w drugiej edycji Jasielskiego Budżetu Obywatelskiego, zostało w minionym tygodniu uroczyście oddane do użytku. Symbolicznego otwarcia dokonali Ryszard Pabian, burmistrz Jasła, Jolanta Szymańska, dyrektor Zespołu Szkół Miejskich numer pięć w Jaśle oraz autor projektu Krzysztof Pec. Ten nowo powstały obiekt jest znakomitym dowodem na to, że zaangażowanie mieszkańców przynosi efekty. Taki jest właśnie cel budżetu obywatelskiego, czyli inaczej mówiąc partycypacyjnego, którym każdy mieszkaniec ma prawo wypowiedzieć się, na co chce przeznaczyć środki pochodzące z budżetu miasta, podkreślał podczas otwarcia burmistrz Ryszard Pabian.
Jak Państwo widzicie, ten kompleks to kilka boisk, jedno o nawierzchni sztucznej trawiastej, drugie o nawierzchni sztucznej poliuretanowej. Może bardziej do zabawy, ale mam nadzieję, że również do treningów, bo od dawna było oczekiwane, a przede wszystkim te boiska, które są odporne na zmiany pogody i mam nadzieję, że dlatego będą na co dzień bardzo często wykorzystywane. Wartość projektu to czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych. Jak Państwo już słyszeli, autorem projektu jest pan Krzysztof Pec. Natomiast cóż, projekt obywatelski tak naprawdę, więc tutaj chciałem podkreślić szczególną rolę i zaangażowanie autora projektów, jego kolegów, gdzie nie tylko udało się zaangażować mieszkańców tego osiedla, ale i całego miasta i dzięki temu ten projekt uzyskał dziewięćset dwadzieścia siedem głosów. Przede wszystkim jest to projekt miejski, bo to budżet obywatelski miasta Jasła, czy też inaczej nazywany Jasielski Budżet Obywatelski. Natomiast cieszy przede wszystkim, że mamy już namacalny obiekt, bo to już druga realizacja w ramach budżetu obywatelskiego. Natomiast tutaj rzeczywiście już można z tego obiektu korzystać. Drugi projekt, który został zrealizowany, to drenaż boiska, ale ponieważ zdecydowaliśmy się na kontynuowanie tych rozpoczętych prac poprzez całkowitą, całkowitą modernizację boiska, to pewnie jeszcze na korzystanie z tamtego obiektu będziemy musieli zaczekać.
Z kolei Krzysztof Pec, autor projektu, zaznaczył, że co prawda wnioskodawcą był on sam, ale to jednak lokalna społeczność była jego pomysłodawcą.
Dlaczego taki pomysł na boisko, na plac sportowy?
Jak Państwo wiecie, może nie wszyscy, ale większość nas tutaj z Sobniowa wie o tym, że przy sobniowskiej szkole zawsze grało się w piłkę. Zawsze uprawiało się sport, jakiś placyk do sportu zawsze był. Niewiele osób pamięta, że w miejscu przedszkola i teraz sali gimnastycznej było pierwsze boisko, gdzie od rana do wieczora grali sobniowianie w, w piłkę. Tutaj widzę, myślę, że pan Staszek na pewno pamięta te, te, te mecze, podobno był jednym z lepszych zawodników. No niestety to boisko miało taki feler, że z jednej strony był w tym miejscu mniej więcej sad pana dyrektora Kozielca, także jak piłka tam wpadła, to nie było za wesoło, a z drugiej strony tego boiska był staw. Także grając w piłkę uczyliśmy się pływać też, tak czasami jak piłka wpadła do stawu. Budżet obywatelski jest bardzo fajnym rozwiązaniem do aktywizacji społeczeństwa, do aktywizacji małych osiedli, małych lokalnych społeczności, które biorą odpowiedzialność za to, co robią. No dziś cieszymy się pięknym, osiedlowym, tak można powiedzieć, projektem i boiskiem. Można sobie pomyśleć, jak gdyby w innych osiedlach też takie, takie projekty powstawały, jakby ktoś potrafił i chciał wprowadzać zmiany, to mogłoby nasze miasto wszędzie pięknieć i stawać się bardziej przyjazne dla mieszkańców Jasła.
Dużą zasługę w promocji i zachęcaniu do głosowania w jasielskim budżecie obywatelskim miała społeczność szkolna, co też zaznaczyła Jolanta Szymańska, dyrektor szkoły, przy której powstało boisko.
Budżet obywatelski to chwalebna inicjatywa, bo jest narzędziem zmian dla lokalnej społeczności. I tu słowa uznania dla gospodarza naszego miasta, pana burmistrza, który wspiera tę ideę i co roku wygospodarowuje środki, by, o, środki w budżecie, o których mogą współdecydować mieszkańcy, co z kolei przekłada się na jakość ich życia i integrację. Dlatego też bez wahania była moja zgoda, aby projekt został zrealizowany przy szkole. Dziękuję wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do powstania tego boiska. Liczę na pomoc i wsparcie, aby korzystanie z niego przynosiło wszystkim radość.
Przed zaplanowanymi mini rozgrywkami piłkarskimi obiekt został poświęcony przez księdza doktora Mariana Putyrę, proboszcza parafii Jasło Sobniów. Wartość inwestycji wyniosła blisko czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych. W miejscu istniejącego boiska trawiastego powstało boisko wielofunkcyjne do piłki nożnej, piłki ręcznej, siatkówki, badmintona oraz miejsce do gry na jeden kosz. Wykonane zostały również obrzeża, ogrodzenie, piłkochwyty, a także przyłącz do kanalizacji deszczowej odprowadzający wody z drenażu boiska. Wśród wielu zaproszonych gości znaleźli się także przedstawiciele władz naszego miasta, Rady Miejskiej Jasła oraz osoby związane z lokalnym środowiskiem piłkarskim, osiedlem Sobniów oraz jego szkołą. Miłą niespodzianką dla uczestników tego wydarzenia było pojawienie się pochodzących z Sobniowa dwójki piłkarzy: Klaudii Gniadek, piłkarki pierwszoligowej U K S trzy Weronika Staszkówka-Jelna oraz Kamila Piątkowskiego, obecnego reprezentanta kadry narodowej w piłce nożnej. Podczas otwarcia tak ważnego obiektu dla społeczności osiedla Sobniów nie mogło obyć się bez okolicznościowych prezentów i pamiątkowych fotografii. Również symboliczny prezent z rąk Ryszarda Pabiana oraz Krzysztofa Buby, członka zarządu Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej, otrzymał Kamil Piątkowski. Miłym i niezwykle wzruszającym momentem było zaproszenie do przetestowania boiska przez Kamila Piątkowskiego w wykonaniu jego siostry Amelki, która jest również uczennicą szkoły podstawowej w Sobniowie. Wychowanek U K S Szóstki Jasło wraz z młodymi adeptami piłki nożnej rozegrał kilkuminutowy mecz pokazowy. Natomiast Kamil w rozmowie z dziennikarzami podkreślał, że pamięta te czasy, kiedy w tym miejscu trawa sięgała po kolana i gdy piłka została wybita poza boisko, to trzeba było biec do sąsiada i wyciągać ją z wody. To jest na pewno fajne wspomnienie, którego nigdy nie zapomnę. Tu się wychowałem, wiem skąd pochodzę i zawsze będę o tym pamiętał, mówił piłkarz polskiej reprezentacji.
No, czuję się bardzo, bardzo szczęśliwy. Ja bardzo, jeżeli mam okazję, często wracam do domu, tak. Chodziłem tutaj do szkoły, nie jest to dla mnie żaden problem przyjść tutaj, pokopać z chłopakami. E, To jest bardzo, bardzo, bardzo fajne, fajna chwila dla mnie. Przede wszystkim, że, że też ludzie pamiętają mnie z takiego właśnie małego brzdąca, kiedy, kiedy przychodziłem tutaj na salę, grałem, grałem z chłopakami z swojego rocznika czy starszymi, a trenerami jeszcze był Ryszard Skuba czy Robert Mastej, więc, więc bardzo cieszę się z tego, że zostałem tak mile tutaj przyjęty. Kiedyś było tak, że takie boiska, można powiedzieć ciężkie, murawy i w ogóle kształtowały charakter i, i kiedyś było troszeczkę inaczej niż jest teraz. Teraz jest fajnie właśnie, bo dzieci mają więcej, więcej, e, można powiedzieć, takich rzeczy, które mogą pomóc w piłce nożnej, jest im dużo łatwiej, dlatego nic tylko z tego korzystać. Mam nadzieję, że, że właśnie zawodnicy młodzi Którzy, którzy zaczynają grać w piłkę, wiedzą o tym, że mogą, mogą coś osiągnąć w życiu, mogą iść w tą piłkę nożną, ale, ale jednak tutaj trzeba cierpliwości, przede wszystkim ciężkiej pracy, a wiem, że, że, że stać ich na to, bo, bo sam byłem młody i sam wiem, jak to wyglądało. Jestem stoperem, no ale kto wie, tak, stoperzy też strzelają bramki, ale bardziej je bronią, więc mam nadzieję, że, że będąc na zgrupowaniu lub w nowym klubie, przede wszystkim padnie tych bramek jak najmniej, gdy będę na boisku. Powołanie do samej reprezentacji było dla mnie ogromnym szokiem, ale tak jak mówię, wchodząc do hotelu jeszcze czułem ogromny stres pod względem może nie samej piłki nożnej, tylko właśnie jak chłopaki mnie, jak chłopaki mnie odbiorą, jak, jak się zaklimatyzuję tam, czy, czy będę dosyć lubiany, czy to będzie wszystko fajnie wyglądało, więc, e, więc tu był duży stres, ale myślę, że po pierwszym, po pierwszym w sumie posiłku, po pierwszym treningu e, wszystko wróciło do normy, chłopaki super mnie przyjęli, bardzo swobodnie się tam czułem, więc myślę, że to jest najważniejsze, bo też dzięki temu e, jesteś też e, pewny siebie na boisku, potem wychodząc i grać z takimi osobowościami jak, osobowościami, jak, jak właśnie Robert Lewandowski czy, czy inni.
Budżet obywatelski, nazywany również partycypacyjnym, to proces, w którym mieszkańcy decydują, na co wydawać wydzielone na ten cel środki z budżetu miasta Jasła i dzięki temu mogą realizować swoje lokalne potrzeby. Głównym celem budżetu obywatelskiego jest większe otwarcie się na głos mieszkańców poprzez włączenie ich do dyskusji na temat zadań, które to właśnie ich zdaniem powinny zostać zrealizowane.
W pierwszym budżecie obywatelskim to, był, to było odwodnienie boiska przy ulicy Śniadeckich i pozostałe środki zostały skierowane na realizację projektu, który raczej ma służyć duszy, a więc koncert rockowy na terenie miasta Jasła. Tutaj czekamy na umożliwienie organizacji tego koncertu. Natomiast trzecia edycja to przede wszystkim tężnia solankowa, która będzie zrealizowana na terenie Parku Linowego przy Mosirze. Drugie to koncert kolęd, kolęd Alicji Majewskiej i murale na terenie miasta Jasła. To też pomysł, który w zasadzie już jest w jakiejś części realizowany, bo na terenie miasta takie murale powstają.